Już za nią tęsknię. Jest najpiękniejsza.
Jesienią żyję, jesienią tęsknię. Za czym? Za życiem w zieleni, za ciepłem słońca promieni. Tęsknię, bo żyję deszczem przelanym. Tęsknię, bo żyję w ciemnościach jak w lochu. Tęsknię, bo żyję mgłą wymazywanym. Tęsknię, bo żyję bez życia. Ale to tylko chwila, która przeminie i da mi na nowo życie wraz z życiem. I na to wciąż czekam, na moment zbudzenia wraz z nowym życiem.
Ławeczka, na niej stary człowiek, taki zwyczajny, a jednak pełen światła. Tyle przeszedł, a jednak się uśmiecha. Już nie ma w sobie goryczy, żalu, smutku. Kiedyś bolało, nadal boli, ale on wybaczył, wybaczył jak wielu, jak wielu na nowo nauczył się żyć. Obok niego spadł liść. Kiedyś liście z tych samych drzew spadały na ruiny miast, na zrozpaczonych ludzi, na martwe ciała, na zimne ciało Marysieńki, na ciało jego ojca, przyjaciół, ale on wybaczył, wybaczył jak wielu, jak wielu na nowo nauczył się żyć. Zawiał wiatr, kolejny liść spadł z drzewa, mignęło kolejne wspomnienie, wspomnienie strachu i bezsilności, a potem podniesienia się z upadku, walki, walki o godność człowieka. Dwa kolejne liście spadły i znowu. Oświęcim to cierpienie ponad siły, te dzieci tak bezbronne, chyba nawet nie rozumiejące do końca, nie rozumiejące tej ogromnej fali nienawiści. I Staś, ten Staś, który nawet w tym miejscu potrafił obdarzać uśmiechem, i jego małe, zagłodzone ciałko złożone w masowym grobie. Jagódka, ukochana starsza siostra, błagająca gestapowców, żeby nie zabijali jej nowonarodzonego dziecka. I twarz Obojętna, bez wyrazu. Kiedy rzucał na mur obozu, ta twarz na zawsze pozostanie w pamięci. Nadal obojętna, nadal bez wyrazu. Kiedy matkę płaczącą po stracie dziecka prowadzono na śmierć w komorach gazowych, te wspomnienia nigdy nie zblakną, ale on wybaczył. Wybaczył jak wielu, jak wielu na nowo nauczył się żyć. Patrzę na ławeczkę, jest pusta, nikogo już na niej nie ma, oprócz kilku zwiędłych liści. Ale staruszek jest niedaleko. Kładzie białą różę na nagrobku z napisem: Marysieńka przeżyła dwadzieścia dwa lata. Potem widzę, jak podnosi się i oddala. Jest już daleko, kiedy odwraca głowę i posyła uśmiech w moją stronę. I wiem, że on wybaczył. Wybaczył jak wielu, jak wielu na nowo nauczył się żyć.
I odszedłeś, choć ci walczyć wcale nie kazano. Kiedy słońce krwawą czerwień na wybrowało, kiedy liście z drzew spadały, dzień się coraz krótszy stawał. Ty kroczyłeś za ojczyznę, jakżeś mawiał. I odszedłeś od rodziny, od przyjaciół i od wrogów. Całe życie poświęciłeś w tamtej chwili Bogu. I odszedłeś, też ode mnie, wciąż cię kocham, powtarzałeś. Ale wiem, że choć pragnąłeś, nadziei wrócić nie miałeś. Po bezdrożach i po łąkach płynie smutna pieśń o tobie. Zginął chłopiec na pustkowiu, nikt nie zauważył tego, choć był bliski tylu ludziom, śmierci niebo nie dostrzegło.
W duszy pustka. Czy ktoś to zrozumie? Niekończące pola tęsknoty ogarniają serce. Jak smutno i samotnie przez życie błądzić ślepymi uliczkami bez końca. Jak ciężko jest znaleźć pokrewną duszę, gdzie szukać miejsca dla siebie. Trudno jest znieść te ciągłe katusze, oczami serca dostrzec kogoś bliskiego. Promyk nadziei na spokojne jutro.
I znowu nadchodzi jesienny czas, kiedy siadam przy stole. Stary, zakurzony album czeka, aby go otworzyć. Przewracam pożółkłe kartki. Wracają wspomnienia. Babcia trzyma mnie za rączkę. Promienie słońca prześwitują przez konary drzew. Żółciutkie liście szeleszczą pod stopami. Widzę uśmiech na jej twarzy. Nie musi nic mówić. Ja wiem, że mnie bardzo kocha i nie potrzeba mi nic więcej, tylko to kochające spojrzenie.
Krople deszczu spływają po szybach, jak łzy po bladych policzkach. Pełne blasku niebieskie oczy wypatrują ciebie. Bezbronne serce drży, niczym trzegocące listki osiki. Tęskni za twoją obecnością, uśmiechem, miłymi słowami, jak za promieniami słońca. Nagle chmury rozstępują się, oślepia mi jasność zalewająca drogę. Pojawiasz się ty, a razem z tobą zaczynam żyć na nowo. Pragnę miłości, ale tej najpiękniejszej, miłości wzajemnej.
Stój! Gdzie biegniesz? Czemu mnie nie widzisz? Rozkołatane serce rozkazuje mi się zatrzymać w biegu życia. Nie nadążam. Wszystko ucieka. Wspomnienia, młodość, uczucia. Usiadłem na kamieniu. Ty też stań na chwilę. Rozglądnij się wokół. Co widzisz? Pędzących ludzi. Mnóstwo, setki, tysiące ludzi. Ale oni nie widzą siebie. Biegną za karierą, pieniędzmi. Człowiek na boku, nieważny. Rodzina później, brak czasu. Spójrz, ktoś się do ciebie uśmiecha. Słyszysz? Pan powiedział dzień dobry.
Dziecko dało ci jesienny bukiet z liści, a ty biegniesz szybciej, coraz szybciej. Nie dasz rady zatrzymać czasu. Szukasz szczęścia. Ono jest wokół ciebie. Otwórz oczy, posłuchaj głosu serca. Przecież już jesień. Moje serce już zatęskniło za normalnym człowieczeństwem. Więc stanęłam i znalazłam szczęście. A ty?